Witajcie, witajcie, chwała Bogu, chwała Bogu za nowy dzień. Zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, że człowiek może żyć w cielesnym grzechu i cierpieć z tego powodu. Jego dusza cierpi z tego powodu. Jego stan też jest opłakany, ale jeśli jest dzieckiem Bożym, to Duch Święty działa w nim i ten człowiek powoli wychodzi z tego grzechu i staje się nowym stworzeniem, staje się uczniem Jezusa. Samo uczniostwo w Jezusie Chrystusie jest przecież wychodzeniem z grzechu, oczyszczaniem się. <clears throat> Ale zdałem sobie sprawę, że człowiek przez jedną głupią decyzję może wejść w przekleństwo grzechu na wiele, wiele lat, być może nawet na całe życie i żyć pod tym przekleństwem, mienić się chrześcijaninem i udawać, że wszystko jest w porządku. Skłoniła mnie do tego myśl niedawno, jakiś czas temu poznałem kobietę, która już chyba z dobre 10 lat temu zostawiła swojego męża, dobrego człowieka, który był szewcem, jest szewcem cały czas, bo żyje do teraz. Skromnego człowieka, który nie był ani jakimś alkoholikiem, ani jakimś, nie wiem, awanturnikiem. Po prostu żył skromnie, nie miał dużych funduszy, wybrał skromny tryb życia. Ta kobieta miała i ma 3 córki z tym człowiekiem i pewnego dnia po prostu postanowiła odejść od tego człowieka. Zostawiła go dla chrześcijanina. Stała się chrześcijanką i wyjechała ze swojego kraju szukając lepszego, szukając lepszej sytuacji ekonomicznej. Wyszła za chrześcijanina, który jest w zborze, nazwałbym to zborze niezdrowej nauki, bo nauka, która jest przedstawiana w tym zborze, jest daleka od prawdy biblijnej. I ta kobieta sprawia wrażenie na pierwszy rzut oka kobiety bardzo skromnej, bardzo pokornej, ale da się rozpoznać to, że coś ją trapi, że coś jest nie tak, że nie ma tego pokoju ducha, który powinna mieć już jako chrześcijanka, która jest 10 lat w Panu. Powinna mieć ten pokój, powinna emanować nauką, powinna emanować po prostu swoją postawą w chrześcijaństwie, a ona w głębi duszy jest dalej bardzo zatrapiona. Ja próbowałem właśnie dojść do tego, co jest tego przyczyną i właśnie dowiedziałem się o tym, że ta kobieta zostawiła męża z trójką dzieci po to, aby stać się chrześcijanką i teraz jak gdyby nigdy nic, żyje sobie Nigdy nie odpokutowała za te grzechy, nigdy nie przeprosiła ani córek, ani męża. Chodzi 3 razy w tygodniu do kościoła, ale nie ma tego czegoś, nie ma tego pokoju ducha. Czy Bogu podobała się taka decyzja? Zostawić biednego faceta z trójką dzieci i stać się chrześcijanką? Czy taki sposób nawrócenia podoba się Bogu? Czy Bóg chce, abyś ty zostawił swojego małżonka czy małżonkę i dopiero potem się nawrócił? Bo niektórzy ludzie tak sobie mówią. Rozwiodę się, a później się nawrócę. Czy Bóg chce takiego czegoś, żebyś ty krzywdził drugiego człowieka? Jest taki program na YouTubie, jak to ogarnąć. Czasami to oglądam. I wiecie co? Większość mężczyzn, którzy są na ulicy w tym programie, oni mówią, że zostawiła ich żona i wszystko to jest wina żony. Na pewno była po części ich wina, może w całości nawet, ale zobaczcie, do czego może doprowadzić zostawienie małżonka, nawet z pobudek takich, że nie jest ci z nim dobrze ekonomicznie, czy jest jakimś tam dziamdziakiem, jakby zwał jak zwał. Ale czy to jest Bożą wolą, żebyś ty kogoś zostawiła? Można powiedzieć na pastwę losu, bo jesteś jego drugą połową. Po to, aby stać się chrześcijanką, aby pójść do kościoła? Czy to jest w ogóle droga nawrócenia? Zadaj sobie to pytanie, zanim popełnisz duży błąd w swoim życiu, taki jak popełniła ta znajoma, którą niedawno właśnie poznałem, chociaż znam już ją trochę, ale doszedłem do sedna problemu, można powiedzieć, niedawno. Zastanów się, czy ty chcesz takiego chrześcijaństwa, chrześcijaństwa, które żyje tak naprawdę pod przekleństwem. Bo ja prywatnie myślę, to jest moja prywatna opinia, że błogosławieństwa w takim czymś nie będzie. Wiadomo, z każdego <clears throat> grzechu, z każdego błędu jest wyjście, można odpokutować. Nawet z tak, jak ja to uważam, potężnej zbrodni. Można odpokutować, można wyjść na prostą, ale potrzeba przede wszystkim pokuty, zadośćuczynienia w danej kwestii i nie oczekuj błogosławieństwa, jeśli masz w sobie taką myśl, rozwiodę się, aby stać się chrześcijanką. To nie jest droga, którą chce Bóg, abyś ty szedł czy szła. Pozdrawiam was serdecznie, niech was Bóg błogosławi, kochani.